Pa, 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 pa. They're always out of
Cześć. Zapomniałem sobie statywiku z biura, więc y, mam kamerkę taką bez statywiku. Y, jest inny feel kompletnie, nie? To jest takie klasyczne vlogowanie z rąsi, tak jak się robiło dawno temu. Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. Można też kamerę gdzieś włożyć, gdzie normalnie się nie zmieści. Co wy robicie w mojej brudnej bieliźnie? Co to za ciekawe miejsce z kawą, zobaczmy.
You.
Ale malutkie miejsce. She must have...
Gdyby się tam przesiedziało i zjadło z dziesięć ciastek, to by się nie wyszło.
She must have pierdolić się with the kawa for like piętnaście minutes.
Like one minute. What did I just say? twenty minutes?
No dobra, ta kawka była mocna.
No.
Mhm.
Jest bardzo mocno ten.
Latte? No, wreszcie. Jednym z zadań na dzisiaj jest zmontować Zapytaj Beczkę. Podoba mi się bardzo, jak oświetlenie jest zrobione w tym Zapytaj Beczkę. W sensie jest taki duoton e, od tyłu. Ładnie to wygląda, no. Dobra robota, Krzysztof. Wiecie, co jest zabawne? Nasz tegotygodniowy, głupkowaty film komediowy jest na pierwszym miejscu trendingu w Polsce. Muszę przyznać, że się tego nie spodziewałem. Nie uważam, żeby to był jeden z najlepszych odcinków tej serii. Jako że jest to chyba mój trzeci film w karierze, który jest na pierwszym miejscu w trendingu. Trochę jest to dla mnie dziwne. <laughs> Mamy w ogóle taki plan, żeby pojechać na wakacje. To, to będzie szok teraz, ale to będą wakacje bez kamery.
Prawdopodobnie.
Prawdopodobnie. I na, na tyle, na ile się da. Ale plan jest taki, żeby nie kręcić nic. Może Instagram. Może. No ale sprawa jest taka, że przed urlopem trzeba dokończyć projekty, więc teraz montuję jeszcze jeden projekt dla klienta z tej fabryki plastiku, co kręciliśmy w zeszłym tygodniu. Strasznie mi się to podoba, pokażę wam fragment. Starałem się tak to nagrywać, żeby cała maszyneria robiąca plastik grała taką abstrakcją trochę, więc to jest takie impresja.
Myślę, że super. Często mnie prosicie o to, żebym wam pokazał rzeczy, które robimy dla klientów tutaj, więc teraz jest taka okazja. Zrobiliśmy taki film promocyjny dla firmy, która sprzedaje materace. Firma nazywa się Koala i tak wygląda fragment tego filmu. Parę miesięcy temu przez parę dni nad tym pracowaliśmy i nagrałem to do vloga, ale nie chciałem tego publikować, zanim ta reklamówka nie będzie gotowa, więc teraz zobaczmy, jak to wyglądało od zaplecza.
Jakiś chudy z ciebie miś.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy zabawny, zabawny projekt. E, sami zobaczycie. Tam jest nasz gość. Nasz misiek tam jest. Piękny moment, po prostu rozświetliliśmy Japonię, e, wprowadzając wielkiego misia koala e, do pociągu. Naszym zadaniem jest tutaj e, tak to nakręcić, żeby pociągi nie były za pełne, żeby dało się w nie wkręcić, więc tutaj wiedza o Tokio i research były bardzo ważne. W sumie to nawet nie Tokio, bo teraz jesteśmy za Yokohamą już. Przy okazji musimy uskuteczniać tutaj taki sprytny crowd control, e, tak żeby ludzie, którzy wsiadają do pociągu, nie siadali w miejscach, które <laughs> chcemy mieć puste, więc jakby be, bez przeszkadzania im w bezpośredni sposób, bo jesteśmy w Japonii, więc musimy szanować, więc chodzi o takie pasywne, niedopowiedziane yy, gry ciałem. Kasia, co dzisiaj masz na sobie?
Nie wiem, co mam.
Co, co dzisiaj ubrałaś?
E, Chanel. Gucci.
Bu- buty, buty masz skąd?
E, Gucci.
Gucci chyba.
Gucci.
Kasia, widzę, że była amerykańska dieta przez miesiąc.
No. Za dużo hamburgerów zjadłam. Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
In three hundred meters.
Tymczasem dostaliśmy płytę od Wiktora. Przyszła pocztą właśnie. Tune. Posłuchamy, zobaczymy.
Co tam robisz, Krzysiu?
Welcome.
Aha. Będą tam Krzysia nagrywać do telewizji.
こちら、この部屋、何をやられてるお部屋ですか？
Hmm. Uh, this is our company. It's called Tofu Media. Normally I, I walk around with this camera and I just film like this. <laughs> Or set it up somewhere and film myself walking.
あった方が視線多分入るから。
I 座ってもらった方がいいです。はい。
じゃあ、ヨハンさん座っていただいて。
Kasia, co bardziej lubisz, pomidorki czy śledzika?
Pomidorki.
Ja lubię pomidorki, ale śledzika też bardzo lubię. To prawda. Czasem śledź jest lepszy niż pomidorki.
Ale, ale w lecie, w lecie na pewno pomidorki.
Okej? Więc to był wywiad z Fuji T V. Będzie emitowany w środę chyba w japońskiej telewizji, więc... Ale postaramy się ogarnąć, żeby ktoś nagrał. Tak jak oldschoolowo, nie? Wujek w teleturnieju będzie, to w rodzinie nagrywamy, żeby potem oglądać. Tymczasem wracamy do montażu. To jest bardzo ciekawe ujęcie pod względem kulturowym, bo ja je chciałem nagrać tak, że obaj ci panowie jakby kłaniają się sobie jednocześnie. Tymczasem dla Japończyków jasne było, że ten jest młodszy, więc w szocie jest tak, że on się kłania wcześniej i trochę głębiej. Domontowałem to dzisiaj do etapu, w którym jakoś mniej więcej jest, jest zrobiony tak zwany rough cut, czyli tak, tak trochę zmontowane. <laughs> Już nie robię więcej, bo już nie mam siły.
Co? Co?
Ten wywiad to był w ogóle do japońskiej takiej telewizji śniadaniowej na temat youtuberów zagranicznych w kontekście Logana Paula. Cieszę się, że miałem okazję powiedzieć, że Logan Paul nie reprezentuje wszystkich youtuberów i że istnieją też tacy, którzy jakby z większym szacunkiem podchodzą do Japonii.
I just gotta be careful to not like disrespect the culture.
Tu nawet nie mówimy o Lesie Samobójców, tylko
Catch you.
no, o tych jego tam innych filmach. Po ciężkim dniu pracy, relaks w restauracji. Ta restauracja nazywa się Meat Bank, Bank Mięsa. Przyszliśmy otworzyć konto w banku mięsa. Okej. <clears throat> No to ten. Paparapa tu papa.
Pa, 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 pa.
<laughs> No dobrze, to był bardzo pracowity dzień. E, teraz jak e, idziemy już powoli w kimono, puszczamy jeszcze nowe Uwaga Pajsy. Ryo i Kasia rozmawiają o stereotypach w mandze. W sumie to bardziej Ryo opowiada, a Kasia słucha i reaguje.
Się uczy.
I się uczy. Puszczamy też teraz za dwadzieścia minut, jak to nagrywam, Czarne Lusterko. Jak to oglądacie, to już pewnie widzieliście. Mam nadzieję, że wam się podobało. A jak nie, to zobaczcie. Do zobaczenia jutro.
Pa, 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 Pa.
Jeszcze mały update w środku nocy, już czwarta rano do nas dochodzi, ale oglądamy na żywo reakcję ludzi na rozstanie. E, I strasznie się cieszę, że wam się podoba, bo e, to no dużo stresu to był <laughs> ten projekt. Nie ukrywam, że głównie pod względem aktorskim kompletnie sobie nie ufaliśmy, ale no, e, no dobrze, że się udało. Dobrze, że się udało na tyle, że nasze aktorstwo nie odciąga waszej uwagi od sedna sprawy. Dzięki.
Pa, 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 pa.